Nie tak dawno temu nagrywałem dla Was film o tym, jaki sprzęt audio pozwoli na rozpoczęcie przygody z systemem Multiroom. Wówczas mówiliśmy o marce Bluesound i ich technologii BlueOS. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, koniecznie nadróbcie zaległości. Link wyświetla się właśnie w prawym górnym rogu. Jednak BlueOS to oczywiście nie wszystko, co znajdziemy na rynku. Bardzo mocnym konkurentem posiadającym szerokie spektrum urządzeń sieciowych jest Yamaha. Ich autorski system MusicCast to wszechstronny standard streamingu sieciowego i zdalnego sterowania kompatybilnym sprzętem. Przyjrzyjmy się więc wspólnie urządzeniom Yamaha MusicCast, które pozwolą Wam, podobnie jak BlueOS, zbudować własny domowy system multiroom. Dajcie znać w komentarzach, z jakiego systemu multiroom korzystacie. Czekamy też na informacje o tym, jakie tematy czy też jakie konkretne urządzenia chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Tymczasem krótka przerwa na intro, po której przejdziemy do konkretów związanych z autorskim systemem Yamahy MusicCast. Zapraszam. Na początku jednak może kilka słów o tym, czym właściwie jest MusicCast, jeśli jeszcze go nie znacie. Otóż jest to system bezprzewodowej rozrywki przygotowany dla kompatybilnych urządzeń marki Yamaha. Do dyspozycji oddano aplikację na urządzenia mobilne Android oraz iOS, za pomocą której dostajemy dostęp do wielu możliwości. To przede wszystkim streaming muzyki z najpopularniejszych serwisów muzycznych, ale też zdalne sterowanie sprzętem, jak i grupowanie urządzeń. Podobnie jak w przypadku BlueOS, system Yamahy nie wymaga stałego połączenia smartfona z urządzeniem docelowym. Aplikacja służy za swego rodzaju pilot zdalnego sterowania, którym wydajemy polecenia. Sprzęt docelowy samodzielnie pobiera informacje z internetu czy też z sieci i odtwarza muzykę, co sprawia, że możemy cieszyć się maksymalną dostępną dla danego utworu jakością. Muzyka, poza serwisami muzycznymi, może być odtwarzana również z domowego dysku sieciowego, plików na smartfonie, radia internetowego lub tak po prostu za pomocą Bluetooth. Yamaha MusicCast jest całkiem rozbudowanym systemem, jeśli chodzi o ilość i różnorodność urządzeń. W sprzedaży dostępne są amplitunery stereo, kina domowego, głośniki aktywne, odtwarzacze sieciowe, a nawet gramofon. Przejdźmy więc do kwestii, od czego możemy zacząć budowę systemu wielostrefowego opartego na standardzie MusicCast. Na początek coś prostego, nie angażującego przestrzeni, a przy tym bajecznie łatwego w obsłudze. Głośniki aktywne Yamaha MusicCast dwadzieścia oraz MusicCast pięćdziesiąt, czyli kompletne samowystarczalne urządzenie grające. Wyposażono je we wzmacniacze, przetworniki oraz funkcjonalność sieciową za pośrednictwem Wi-Fi lub złącza Ethernet. Mniejszy MusicCast dwadzieścia jest bardzo popularną propozycją głośnika, która jest bardzo często wybierana jako pierwszy i kolejny element systemu nagłośnienia w mieszkaniu.
Jest to nieduży, ale całkiem mocny i dobrze brzmiący głośnik, który do działania potrzebuje tylko prądu i dostępu do sieci domowej. Możliwość zawieszenia go na ścianie lub przy szynie sufitowej sprawia, że bardzo często wybierany jest jako urządzenie audio do garderoby, łazienki, przedpokoju, kuchni, gabinetu, a nawet lokali usługowych. MusicCast pozwala na łączenie głośników w pary stereo z podziałem na głośnik lewy i prawy. Panel z dotykowymi przyciskami pozwala między innymi na włączenie sprzętu, wyłączenie budzika czy też zapisanie trzech presetów. Mogą być nimi na przykład ulubione stacje radia internetowego. MusicCast pięćdziesiąt to większy i trochę bardziej rozbudowany brat dwudziestki. Poza taką samą funkcjonalnością sieciową głośnik dysponuje dodatkowymi złączami fizycznymi. To stereofoniczny wtyk R C A oraz wejście optyczne, którym można podłączyć na przykład telewizor. MusicCast pięćdziesiąt jest urządzeniem stereo już sam w sobie, mając wbudowane przetworniki odpowiedzialne za lewy i prawy kanał audio. Choć większy głośnik sam w sobie nie ma możliwości wieszania na ścianie, podpowiem Wam, że widziałem uchwyty firm zewnętrznych. Ciekawym atutem poza parowaniem w stereo czy też grupowaniem jest możliwość wykorzystania zarówno pary MusicCastów dwadzieścia, jak i pojedynczej pięćdziesiątki jako bezprzewodowe głośniki tylne w kompatybilnym systemie kina domowego. Kompatybilnym, czyli takim, który obsługuje standard MusicCast Surround. Może to być chociażby amplituner R X V cztery A lub jakikolwiek inny w miarę nowy model Yamahy. Wystarczy wówczas parę kliknięć w aplikacji, po czym nasz głośnik MusicCast pięćdziesiąt lub para MusicCastów dwadzieścia stają się częścią kina domowego. A gdy taka konfiguracja nam się znudzi, bez problemu można wszystko odłączyć i przywrócić głośnikom pełną niezależność. Załóżmy, że posiadacie już jakiś system nagłośnienia, na przykład wzmacniacz i dwie kolumny, albo kino domowe. W tym przypadku przygodę z systemem wielostrefowym, jak i streamingiem audio zaczynamy od podłączenia odtwarzacza sieciowego. Znany też jako streamer, model W X C pięćdziesiąt od Yamahy jest w zasadzie dwoma urządzeniami w jednym. Usługi sieciowe to jedno, druga opcja to użycie go jako przedwzmacniacza dla końcówki mocy, gdyż mamy tutaj regulację poziomu głośności. Tym, czy sprzęt ma służyć jako streamer ze stałopoziomowym wyjściem dźwięku, czy też przedwzmacniacz z funkcjami sieciowymi, steruje suwak z tyłu obudowy. W X C pięćdziesiąt pozwala też na uruchomienie innych urządzeń za pomocą złącza trigger i tak samo on również może być wybudzany tym samym standardem. Sygnał z Yamahy można wyprowadzić za pomocą złącz analogowych, jak i cyfrowych, jeśli akurat posiadacie znacznie lepszej klasy układ D A C. Yamaha może pracować za pośrednictwem sieci Wi-Fi lub przewodowo dzięki złączu sieciowemu R J czterdzieści pięć. Jeśli zechcecie schować go gdzieś w szafce, jest taka możliwość i to bez utraty sterowania pilotem. Wystarczy tylko dokupienie zewnętrznej diody podczerwieni, którą należy podłączyć do odpowiedniego gniazda.
Czas na coś, od czego zaczyna zdecydowana większość osób, a mianowicie budowa dużego systemu nagłośnienia w salonie czy tam innym pomieszczeniu. Tutaj mamy dwa oczywiste kierunki: stereo albo kino domowe. Gdy mowa o systemach stereofonicznych, to z reguły pierwsza myśl, jaka przychodzi nam do głowy, to amplituner, czyli połączenie klasycznego wzmacniacza i dodatkowych modułów odpowiedzialnych za odtwarzanie muzyki. Wszystko to zamknięte w obrębie jednej obudowy. Yamaha na ten moment ma w swojej ofercie kilka świeżych modeli amplitunerów stereo. Topowego R N dwa tysiące A, który już teraz zdobył duże uznanie wśród klientów, i zupełne nowości R N tysiąc A oraz R N osiemset A. Za ich pomocą zbudujecie system nagłośnienia stereo w dowolnym pomieszczeniu w oparciu o dwa, a nawet cztery głośniki pasywne. Problem tylko w tym, że w tej konfiguracji, czyli czterogłośnikowego stereo, wszystkie będą grały jednocześnie w ten sam sposób i ten sam utwór. Dlatego więc, jeśli potrzebujecie więcej stref audio, ale chcecie przy tym mieć tylko jeden amplituner, wówczas do gry wchodzą jednostki wielokanałowe. Podstawowy model kinowy R X V cztery A jest w stanie podzielić sygnał na dwie strefy audio, odtwarzając ten sam utwór, ale przy różnych poziomach głośności. Pełnoprawna druga strefa pojawia się w niewiele droższym modelu R X V sześć A. Pełnoprawna pod kątem odtwarzanego utworu, jak i poziomu głośności, co może przydać się chociażby do nagłośnienia tarasu. Wystarczą tylko odpowiednie głośniki zewnętrzne, podczas gdy w salonie nasz słuch będzie cieszyć pięciokanałowe kino domowe. A teraz przed Wami swego rodzaju ewenement, czyli gramofon z funkcjami sieciowymi. Połączenie świata analogowego z cyfrowym w postaci eleganckiego odtwarzacza płyt winylowych. Yamaha Vinyl pięćset. Po co komu gramofon z usługami sieciowymi? Wystarczy wyobrazić sobie scenariusz, w którym chcemy spróbować świata analogowego odsłuchu, ale miejsca przy amplitunerze tak po prostu nie wystarczy na odtwarzacz. Wtedy wystarczy zgrupować gramofon z amplitunerem za pomocą systemu MusicCast. Można w ten sam sposób łączyć też głośniki i inne urządzenia pracujące w tym standardzie. Co więcej, Vinyl pięćset może również służyć jako streamer, to znaczy odtwarzacz sieciowy. Macie starszy wzmacniacz, amplituner, głośnik aktywny, który nie ma własnych usług sieciowych? Żaden problem, przecież gramofon ma w sobie pełnoprawnego MusicCasta. Tak więc poza słuchaniem płyt winylowych możecie na przykład streamować radio internetowe albo słuchać muzyki ze Spotify'a czy też Tidala. Brzmi abstrakcyjnie, ale działa to bardzo dobrze i pozwala zaoszczędzić mnóstwo miejsca. Gramofon i odtwarzacz sieciowy w jednym? Odpowiedź to Yamaha Vinyl pięćset.
Oczywiście, że nie wymieniłem wszystkich urządzeń ani możliwości MusicCasta. Gdybym miał to zrobić, ten film trwałby pewnie mniej więcej tyle, co głośny i zapewne obejrzany przez wszystkich już Oppenheimer. Dlatego też, jeśli chcielibyście wiedzieć więcej na temat konkretnych urządzeń audio albo funkcji systemu Yamaha MusicCast, czy też innego systemu multiroom, zajrzyjcie na naszą stronę. Zapraszam Was również do któregoś z najbliższych salonów sprzedaży Top Hi-Fi and Video Design. Na miejscu nasi eksperci podpowiedzą, jak zacząć budowę wielostrefowego systemu multiroom w oparciu o Wasze potrzeby i plany odnośnie nagłośnienia mieszkania czy też domu. Lista salonów dostępna jest jak zawsze na stronie w w w kropka top hi fi kropka p l. Czekamy na Waszą wizytę. Dajcie też znać w komentarzach, jakiego systemu multiroom używacie w mieszkaniach i czy jesteście z niego zadowoleni. Czekamy też na Wasze propozycje tematów i konkretnych produktów, które chcielibyście zobaczyć na łamach tego kanału. A jeśli ten film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!